No i co jeszcze? Tam jest jeszcze kosz! Ten kosz na końcu w rogu!
Kosz! Nie, nie, nie!
Ja... Od nowa.
Bo ktoś obracał kamerę!
Mamy tutaj grę. <laughs> Dziwny C S? No i zaraz się pobawimy z nim. Jesteś teraz czy nie?
No jestem.
No to dawaj I J K L. Halo. O, ty teraz wszedłeś innym gościem.
W ogóle dodałem <laughs> trzeciego gracza.
No widzę. Idziesz do tego dywanu, mordo? Do dywanu, kurde, tamtego różowego. I musisz go rozkładać po... No tu, gdzie chodzisz. O fuck, czemu ja to wziąłem przypadkowo?
Ja pierdolę, nie.
Zajebiście nam idzie, akurat chyba to jest najprostszy level. Dobra, walimy, teraz w ogóle jest jeszcze inny jakiś ten. Nie wiem, czy to trudny level jeszcze co? Ty, tu się śliskam. Ja pier... To mapę jeszcze raz trzeba się przyjrzeć jej, bo wtedy widać, który pokój jak trzeba pomalować. Ja biorę teraz tą mapę i sprawdź te pokoje. A, bo to jest pokazane w ogóle na tej mapie. Widzisz teraz, jak nacisnąłem, że tutaj, gdzie jesteś, ma być zielono? No, fioletowe ściany mają być w salonie, nie? Czyli... Ty, gdzie jest salon? Usługi remontowe, prosta sprawa, nie? Ty, ty źle malujesz chyba, kurwa. <laughs>
Coś źle, no tak wcześniej robiliśmy.
A, a zielone miało <laughs> być tam na dole, a nie niebieskie.
Gdzie na dole?
No tam, gdzie, tam, gdzie malowałeś podłogę.
Ja no.
Nie mogę na ciebie patrzę. Ta gra jest za trudna dla mnie jednak.
Co, co ty robisz, kurwa?
Ja nie mam pojęcia, stary, ja coś czyszczę, myję, kurwa.
Czemu? Nie wiem, zrobiłeś tu taki syf.
Dobra, jeszcze raz trzeba zagrać. No.
Nie, jakiś teraz, kurwa.
No nie zdążymy już i tak raczej.
Ile czasu zostało?
Nie wiem, pewnie z minuta. Ja tu się...
Nie no, trolujesz, kurwa. Zrobiłeś taki gnój.
Ostatni raz, no bo...
Nie no, ratujcie mnie.
Widzisz tam teraz, ja jestem w kuchni i to, co teraz ja podnoszę, to coś, to pudełko. Co to jest? O to mi chodzi. Nie wiem, najpierw idę posprzątać. Pierdolę.
Nie wiem, zajmijmy się, no właśnie, kurwa.
User joined your channel.
I nie wiem, o co chodzi z tym wiaderkiem.
Panowie, potrzebujecie pomocy?
No chyba zaraz trzeba tutaj pomóc, nie?
No, mój współpracownik, kurwa, jest...
<laughs> Jak widzę.
robi rozpierdol.
No bo mi chodzi o to, że tu jest te wiadro jebane i to tam w tej łazience, widzisz? Wiadro i coś jeszcze, nie wiem, do czego to służy.
Zaprawa, szpero.
User joined your channel.
Halo, ej, moja podpowiedź, chłopaki, jest taka, że odpal...
Patrz, czekaj, cicho, bo mapę odpaliłem.
Odpalcie sobie drugi level, nie dziesiąty.
A to jest dziesiąty level od razu?
Nie wiem, to jest podobno jakiś wyższy.
Ale fajnie właśnie, bo wiesz, trzeba myśleć, nie? Widzisz, jak to ma być? Tak. Zajebiście, że ja te wiadro sobie jeszcze wypierdzielam. No weź się podnieś. Nie no, restart robię.
<laughs> Nie mogę na ciebie patrzeć.
<laughs> Restart. Już teraz zrozumiałem.
Ty, ja już czaję, nie? My musimy to razem potem robić. Jeden musi... Kurwa, nie zdążymy już chyba. Patrz.
A ten klej do tapet schnie podobno.
Ta, on schnie. I właśnie ja nosiłem teraz jak down. Nie no, dobra, jeszcze raz mynio. Było dobrze już, ale to jest tak, że jak musimy jako ściany w tym kiblu zrobić ostatnie razem. Jeden będzie...
Zdążyłbyś to zrobić, kurwa, sam. Zobacz, podnosisz sobie.
No zdążyłbyś, ale nie ogarnąłem już, nie? Aaaa.
A, mój współpracownik ma downa. Weź twardy, wiedź tu, bo...
Teraz musimy sprzątnąć. I tą mapę, mapę musisz wziąć to, co na górze tam jest. I dywany wszystkie, kurwa.
Ej, mynio tak się wczuł, że nic nie mówi w ogóle, nie wiem co jest.
No właśnie, mynio to już taką wczy...
Bo ja mam tak pojebane klawisze, stary, że ciężko mi gadać, naprawdę.
Patrzcie, jaki rzut zrobię. Mapa jeszcze, kurwa. dziesięć sekund, ty.
<laughs>
Tak zajebiście nam szło!
Nie.
Kurwa, no... pięć sekund, nie? Nam zabrakło. No to weź num dwa naciśnij. No lipa jest. Bo ja to muszę zrobić, a ja nie mam num dwa, nie? Ale no dobra, możesz grać jeszcze na, na T F G H, tylko wiesz, jaki jest problem, że nie możesz przypadkowo naciskać na przykład wsad, bo wtedy będziesz mną się poruszał, czaisz?
No.
No dobra.
Bo to łapie tak jakby jedną klawiaturę z wszystkich.
Chodzi mi z powrotem. A ja mam czarny ekran.
A kliknij przecinek.
To...
No, działa.
No jesteś.
<laughs>
I jeszcze spróbujmy, aż się uda, no.
No wyjeb mnie.
Weź mynio ci za też zaraz. Co ty kurwa mi tu robisz?
Ja nic nie klikam przecież.
To Jedqr, coś klikasz, kurwa? Wyjdź z tej jebanej gry! Musimy posprzątać podłogę tam i tu też w sumie. No pewnie będziemy to...
A tutaj kuchnię w ogóle nie ruszamy.
Co jest? Ty. Co ja odjebałem? Nie da się przejść, panowie, tędy. Trochę przypał. <laughs>
No... Ja pierdolę, gość nas zablokował. Dobra, zagrajmy od nowa tą planszę, please. Bo jedqr mi napierdolił tam syfu w ogóle w moim pokoju.
Nie, nie. Gdzie?
No tam jest jakieś w ogóle wyjebane wiadro.
Nie wiem, tania, tania siła robocza, kurwa, jakieś takie.
Daję restart, daję restart.
Nie, ej, kuchnia już jest zrobiona, panowie, ja zrobiłem kuchnię.
Jak zrobione?
To ja zrobiłem kuchnię, dzbanie.
Ja zrobiłem kuchnię.
Przecież tu jest kuchnia, gdzie ja stoję.
Nie.
Pomalowałem po ściany. No tak.
<laughs> No dobra, ty zrobiłeś. Nie wysługuj się mną.
Dawaj, i tu trzeba dalej do końca to ten oczyścić.
Kurwa, ślizgam się, no.
<laughs> Nie weź mi tego.
Gnój robicie tutaj. Dobra, teraz... Y...
Nie mogę otworzyć, otwórz mi drzwi. No otwórz.
No, próbuję.
<laughs> Sprzątać.
Weź już ktoś zacznie sprzątać.
No właśnie chciałbym, tylko nie mogę przejść. Ani tu, ani tam, kurwa.
Kurwa, <laughs> zablokowałeś. Kurwa, szpero.
Nie no, ta gra to jest hit ogólnie, nie?
Dobra, pięć procent zostało.
No, musimy...
Dobra, wygraliśmy. Nie!
Nie, przegraliśmy.
Nie. Ja pierdolę. Nie mogę.
Weź.
Daj mi, weź posuń. O ja pier... on ciężki, pa. Ja ledwo idę z tym. Wiesz to, chyba wszystko, nie? Nice, wygraliśmy.
Nice! Kurwa, panowie.
Jezu, jak łatwo.
Ej, nie mogę nic robić, bez kitu. Mogę tylko podnosić.
No od tego jesteś, kurwa.
Ej, nic nie mogę robić. O, dobra. W ogóle pomyliłem przyciski, jak coś.
No, <laughs> tak myślałem po prostu.
<laughs> Ej, co? Zmyłem ścianę. Kurwa, nie da się przejść, panowie. Odbierz to, odbierz to.
Nie wiem, ja zajebiście sobie robię tutaj jakąś, jakiś
Kurwa, idę.
Weźmy ścianę.
pokoik. Nie wiem co, co to za pokój.
Ale tą ścianę i tak będziemy musieli ten...
Oddawaj to, chuju.
<laughs> Zaraz przyjdzie z powrotem.
Kurwa.
Czemu ktoś mną kurwa chodzi, nie? To już...
<laughs>
<laughs> Szpero jest w szoku.
Ja nie mogę chodzić już teraz. A dobra, mogę, kurwa. Nie chcę mówić, co się stało aktualnie, ale...
Pewnie pojebać klawisze.
Pojebałem ziomków po prostu, myślałem, że jestem inny. Bierzcie wszystko i elo.
Bier ten dywan.
To tylko dywan.
A to już. Tylko dywan.
Gościu, <laughs> co jest?
Nie mogę wyjść!
No i co jeszcze? Tam jest jeszcze kosz! Ten kosz na końcu w rogu!
Kosz! Nie!
Ja... Od nowa.
Nie! Nie!
Bo ktoś obracał kamerę! Kurwa!
Nie wiem, ja to idę.
Zero logistyki, zero.
Weź podnieś mapę ktoś.
No ale ja my, my już wiemy, co
Podniesie ktoś mapę na chwilę?
Po co?
mamy robić.
Ale ja nie widzę, kurwa, czy zrobiłem ten kij.
No obróć sobie tam ściany i będziesz widział.
Ale no nie, właśnie trzeba mapę po...
Nie zrobiłeś całej jeszcze, bo by ci się wyświetliło.
Bo trzeba... Trzeba mapę właśnie, żeby widzieć. A ja nie umiem...
Nie, pokazuje się.
Tak, ale ja nie, widzisz, nie umiem nigdzie tu już zaprawy włożyć, więc może trzeba zmienić mapę.
A obróć sobie ten. Umiesz obracać, kurwa?
No.
Czy mam ci pomóc?
Ale co obracać?
Mapę!
Kamerę!
No, trzeba mapę pod...
Kamerę!
No to trzeba mapę podnieść, dlatego mówię, że ktoś podniósł. Ja pierdolę. Nie, no odjebałem akcję taką, że to jest hit.
Znowu.
Ej, tu jest niezerwane, mynio. Co zrobiłeś?
Przypadkowo zamiast... No śmieci wrzuciłem przypadkowo, kurwa, i nie mogłem dokończyć tego.
Jest zburzone.
Młotek w ogóle.
Kurwa, biorę młotek.
Chyba tam będziemy budować coś, nie?
To jest ciężkie.
Ty, chyba, chyba rozjebałem złą ścianę, panowie.
Trzy od balasa.
No ale dobrze, miałem się rozjebać.
No teraz musisz posprzątać.
Nie, nie, chyba rozjebałem złom, o to chodzi.
Nie, dobrze rozjebać. A, bo tutaj...
Tą po prawej.
No ale
Nie
<laughs> Ej,
zacząłeś teraz...
no, G G to jest na pewno.
goście, kurwa, nie wiem.
Ja teraz, kurwa, rozjebał złą ścianę.
Patrz, ile on tego nosi w ogóle, co jest? No wypierdalaj.
<laughs> Co, co ty mnie nosisz?
No nie, co jest?
<laughs> Puść mnie.
No i poszedł ziomek.
<laughs> Ja
<laughs> Czemu ty mnie podniosłeś?
No nie wiem, niechcąco.
Przyniósł, weź odbierz tego frajera to.
Odbierz to ktoś. Kurwa. Ja nie mogę.
A ty masz też tapetę wziętą downie. No nie, no kurwa.
A gdzie ta tapeta? Ja nie mogę gdzie położyć.
<laughs> Ktoś rozlał tu w ogóle, nie, da, nie mogę się ruszyć.
Ta. No fajnie zacząłeś ogólnie.
Nie no, na wejściu.
Nie no, gość za... <laughs> gość za... Nie da się tam wejść, nie? <laughs> Nie mogę.
Ja idę stąd, elo.
Dobra, ja tu mogę coś robić.
Ej, pomóż mi!
Ej, tam w ogóle będziemy musieli ścianę postawić.
Pomóż mi, nie mogę się ruszać.
A, dobra, czaję.
Ej, bo postawiłem tę ścianę, nie mogę się ruszyć.
Gość się zaklinował, idiota, nie?
<laughs> Weź to zbóż.
Ja nie wiem jak.
Gość ustawił ścianę po swojemu i miał wyjebane. Czuję, że jakieś ściany zapomnieliśmy pewnie, nie? Nie wiem, dobra, daję do tego.
Nie, tutaj pomalować trzeba tutaj gdzieś, tylko...
Nie no, podłoga, podłoga, podłogi nie zrobiłeś, co jest? Nie pierdol, tak.
Na pewno to jest tam, gdzie ty jesteś?
No.
No dobra, no nie zrobimy już chyba tego, nie?
Weź stąd, weź mnie kurwa postaw. Weź ten klej stąd po prostu, wyjebane.
Ty, szczerze? Nie mam pojęcia.
Dawaj, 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 szybko, szybko.
No ale...
Wychodź, wychodź, wychodź.
Nie no, nie ma szans, nie ma szans, nie.
No ale co ci z tym? Przecież nie skończyliśmy, kurwa, tego mapki.
Dobra, ja się poddaję, kurwa, gra się zbugowała.
Nie wiem.
Czekaj, otwieram jeszcze tylko raz. Dobra, chuj tam.
Dobra.
Sypialni nie skończyliśmy, boty. Dobra, kończymy, bo dwie godzinki prawie.
Dobra, koniec. Życzę wam miłego weekendu.
Spierdalam.
Miłej soboty w sumie, do jutra, elo.
Wzajemnie, hejo.
Ale dzięki za oglądanie i... No i co? I do następnego. Widzimy się już za jakiś czas. Trzymajcie kciuki moi, za moją drużynkę. Siema.